Nieruchomości na wynajem, mieszkania na wynajem są według mnie zdecydowanie najlepszą drogą do osiągnięcia wolności finansowej. Dywersyfikują tylko ci inwestorzy, którzy nie wiedzą, co robią.
Partnerem odcinka jest Hampton by Hilton, Warsaw Mokotów. Zenergy. Dajemy bezpieczeństwo. Nazywam się Wiktor Bernacki i zapraszam na program O sukcesie przy kawie. Witajcie w drugiej części rozmowy ze Sławkiem Muturi. W tej drugiej części właśnie porozmawiam tutaj ze Sławkiem odnośnie rynku nieruchomości, jak on widzi trendy w najbliższych latach, czy warto inwestować w nieruchomości, a jeśli tak, to jaką formę inwestowania wybrać, czy to będą kawalerki, czy to będą pokoje dwuosobowe, dwupokojowe, a być może będą to jakieś duże mieszkania, duże apartamenty, wręcz całe kamienice, więc Sławek, na przestrzeni ostatniego roku, czasu tego związanego z tym całym wirusem, jak widzisz rynek, rynek nieruchomości? Jak on się zmienił? Czy ceny spadły, czy wzrosły? Jak wygląda to też również od strony najemców? Czy ilość najemców mocno spadła, czy utrzymuje się, można powiedzieć, na stabilnym poziomie?
To jest tak, że wiesz, impact, rzeczywiście impact pandemii, a w szczególności tych lockdownów, które zaordynowali nam politycy, nie tylko na w Polsce, ale na świecie, e, czyli zamrażanie gospodarki, e, miał duży wpływ na rynek nieruchomości, przede wszystkim na nieruchomości komercyjne, czyli biurowce, hotele, tak jak tutaj rozmawialiśmy, że to właściwie to znaczy z obłożenia stuprocentowego spadło do jednego procenta, tak?
Mhm. Tak, tak. Tak, tak.
Albo w ogóle były zamknięte. Więc, więc one, powiedzmy, od razu uderzyły w ścianę, to znaczy z dnia na dzień praktycznie, tak?
Mhm.
Jeżeli chodzi o mieszkaniówkę, to, to rynek najmu krótkoterminowego, czyli na doby, tego Airbnb, tak, przysłowiowego, to znaczy to też uderzyło w ścianę jakby z dnia na dzień.
Tak, tak.
Po prostu nie było ruchu, były zamknięte lotniska, wszystko pozamykane, więc nie było koncertów, tych innych rzeczy, które przyciągają turystów jakiegoś tam dnia. Więc to też od razu zostało, powiedzmy, zatrzymane, tak? Jeżeli chodzi o mieszkaniówkę, to mieszkanie w odróżnieniu od biura, od hotelu, od, od Airbnb, to znaczy jest potrzebą, jest pierwszą potrzebą człowieka.
Mhm.
To znaczy my, my nie musimy podróżować.
Tak, tak, tak.
To znaczy podróżowanie to jest ostatnie pięćdziesiąt lat tak naprawdę, a, a parę tysięcy lat wcześniej mało kto podróżował, tak? Ehm, już nie mówiąc o biurowcach, które mają w ogóle trzydzieści lat w Polsce, tak? Więc, więc chodzi o to, że mieszkanie jest pierwszą potrzebą człowieka, w związku z tym musimy gdzieś mieszkać. Czy mamy pracę, czy nie, czy się o nią boimy, czy co, znaczy gdzieś musimy mieszkać, tak?
Mhm.
Więc, więc, więc to jakby jest dużo mniej podatne na cykle gospodarcze. Natomiast nie mówię, że nie było żadnego wpływu, bo zamknięto uczelnie, więc wielu studentów wyjechało. Nie wszyscy, bo to, że nie mogą chodzić do, do, na zajęcia, czy że chodzą zdalnie, to nie oznacza, no bo że muszą wyjechać, bo Część z nich pracuje, część z nich nie pracuje, ale i tak nie chce mieszkać z rodzicami, tak?
Mhm.
To znaczy woli jednak mieszkać w, w, no, w mieście większym.
Mhm. Mhm.
Część jest z zagranicy, to nie jest im tak łatwo wsiąść w samolot i polecieć gdzieś, tak? Więc, ale rzeczywiście jest mniej studentów. Był też taki moment, gdzie wszyscy, czy wszyscy, ale duża część pracowników ze wschodu, z Ukrainy, z Białorusi, z innych krajów, z Kazachstanu też wyjechała. No bo skoro stracili pracę, to znaczy i na dodatek nie wiadomo, jak to długo potrwa, to wolą przechodzić kwarantannę w swoim kraju, to znaczy niż prowadzić tak naprawdę dwa gospodarstwa domowe bez przychodów, tak?
Tak.
To znaczy utrzymywać dwa domy. I tak utrzymują rodzinę w, na Ukrainie, to po co im jeszcze utrzymywać mieszkanie tutaj, tak? Więc, więc to też odpadło. Więc, ale tak naprawdę to znaczy, no my widzimy, ponieważ mamy siedem tysięcy mieszkań, więc widzimy to na, na, na większym obrazie niż ktoś, kto ma tam powiedzmy trzy mieszkania, tak?
Mhm.
Więc to, co widzimy, to, że wzrosły pustostany, nie jakoś dramatycznie, ale, ale w widoczny sposób, na, na tyle, że to jest odczuwalne, ale to nie ma dramatu.
Mhm.
Mówimy o, o dwóch, dwóch, trzech punktach procentowych ponad normę, więc normalnie mamy tam cztery, cztery, siedem, to teraz jest powiedzmy, nie wiem, sześć, dziesięć, tak?
Mhm.
To znaczy tak to się układa. Więc oczywiście, że to boli, ale nie boli aż tak bardzo. Natomiast skróciły się też okresy najmu, czyli my normalnie podpisujemy umowę na dwanaście miesięcy, ale ze względu na pandemię ludzie nie są pewni przyszłości, wolą podpisywać umowy na trzy miesiące, na sześć miesięcy i potem ewentualnie przedłużać, tak? I, i kiedyś byśmy się na to nie godzili, to byłaby raczej wyjątkowa sytuacja, a teraz już bardziej się godzimy.
Mhm.
No lepiej wynająć mieszkanie na sześć miesięcy, niż żeby stało puste, tak?
Tak.
I, i trzeci efekt to on, on szczególnie był odczuwalny w momencie ogłaszania tych zamrożeń, czyli powiedzmy tam w kwietniu, maju zeszłego roku i teraz, i, i też w październiku zeszłego roku.
Tak.
To znaczy i wtedy najemcy prosili nas, żebyśmy obniżyli czynsze najmu, tak? I my wtedy pytaliśmy dlaczego, jak ktoś to udokumentował i tak dalej, to w porozumieniu z właścicielem czy z właścicielką mieszkania się zgadzaliśmy. Więc, więc ogólnie rzecz biorąc, to znaczy jakiś wpływ jest, ale powiedziałbym, że to naprawdę marginalny i spodziewam się, że jak tylko gospodarka znowu wróci, to wszystko się rozkręci, gastronomia i jakby wrócimy do normalności, to tutaj też wrócimy do, bardzo szybko do, do, do już do takich poziomów przedcovidowych. Po, covidowe nie są istotnie różne, ale jednak są trochę gorsze, spodziewamy się odbicia.
No właśnie, patrząc na perspektywę tego ostatniego roku, czy zaczynając obecnie, powiedzmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, masz powiedzmy, nie wiem, trzydzieści lat i chcesz zacząć inwestować w nieruchomości, czy poszedłbyś, mając ten bagaż doświadczeń, to, że prowadzisz firmę właśnie związaną z nieruchomościami, czy poszedłbyś w tym samym kierunku raz jeszcze, czy byś może wybrał już inny, inny obszar działalności, inwestowanie w akcje, obligacje i tak dalej i tam próbować zarabianie na giełdzie, czy jednak nadal byś wybrał nieruchomości?
I nadal bym wybrał nieruchomości. W ogóle nawet nie mam co do tego wątpliwości jakichkolwiek. To znaczy dlatego, że nieruchomości na wynajem, mieszkania na wynajem są według mnie zdecydowanie najlepszą drogą do osiągnięcia wolności finansowej. Tą drogą nie jest inwestowanie w ziemię, ani, ani w złoto, ani w bitcoina, ani na giełdzie, ani gdzieś.
Mhm. Mhm.
Na giełdzie z jakimś tam wyjątkiem. Dlaczego? Dlatego, że to są wszystko narzędzia, które pomagają ci się ewentualnie wzbogacić. Możesz zbiednieć, jak źle wybierzesz, tak? Jak powiedzmy, możesz stracić na tym i zbiednieć, ale normalnie, jeśli wszystko pójdzie dobrze, to po prostu będziesz trochę bogatszy niż jesteś dzisiaj.
Mhm.
Trochę, no dziesięć procent, dwadzieścia procent, pięćdziesiąt procent, sto, trzysta procent, tak?
Tak, tak, tak.
Ale będziesz bogatszy. Natomiast bogactwo i wolność finansowa to nie jest to samo. Nie będziesz wolniejszy, bardziej wolny finansowo. To, co daje wolność finansową, to, to są pasywne przychody, wpływy gotówki na twoje konto co miesiąc, w regularny, przewidywalne i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
I to, że wartość twoich bitcoinów wzrosła, to dopiero jak je sprzedasz, to znaczy to wtedy masz pieniądze na jakiś czas, ale potem ci te pieniądze skończą. To co, znowu sprzedasz i znowu sprzedasz i za jakiś czas ci się skończy to, co miałeś, tak?
Mhm.
To znaczy i co dalej? Więc, a kupując mieszkanie, to kupisz je raz i wynajmujesz do końca życia. Kupujesz drugie, już teraz wynajmujesz dwa do końca życia, chyba żebyś sprzedała czy sprzedał.
Mhm.
Kupisz pięć i znowu masz już pięć źródeł pasywnej gotówki i one ci będą generować pasywną gotówkę do końca życia. Oczywiście z jakimiś przerwami na pustostan pomiędzy najmami, tak? Ale, ale powiedzmy te pustostany nigdy nie będą w tym samym czasie. Jak masz na przykład pięć czy dziesięć mieszkań, no to jedno będzie wolne w lutym, drugie w marcu, trzecie w kwietniu i tak dalej, tak?
Mhm.
Statystycznie mówiąc. Więc, więc chodzi o to, że, że to jest po prostu, ja bym powiedział nawet jedyne, no może jedyne to jest za dużo powiedziane, ale jedno z najlepszych źródeł pasywnej gotówki, tak?
Mhm.
Więc, więc tutaj nie miałbym żadnej opcji. I miałbym pewne może takie niuanse, bo ja pierwsze mieszkania kupowałem w Warszawie. Dlaczego? Bo w Warszawie mieszkałem.
Mhm.
Ludziom się wydaje, że Warszawa jest najlepszym miejscem do inwestowania. To jest nieprawda. Okej, ma wiele zalet. Nie chcę nic jakby ujmować Warszawie.
Mhm.
Natomiast z punktu widzenia zwrotu z najmu, szybkości dojścia do wolności finansowej, to tutaj jest, będziesz, ci zajmie to więcej lat, niż mając tą samą gotówkę i inwestując na przykład w miastach na Śląsku, nie wiem, w Bytomiu, tak, miejscowościach.
Tak, tak. W mniejszych mia- miastach, miejscowościach.
I wiesz, więc, ale jeżeli, jeżeli mieszkasz w Warszawie, czy w Krakowie, czy w Trójmieście, to kupuj mieszkania tam.
Natomiast jeżeli byś chciał współpracować z taką firmą jak Mzuri, to my możemy Ci pomóc znaleźć, ocenić, kupić, wyremontować i wynajmować mieszkania w tych miastach, gdzie jesteśmy obecni.
Mhm. Mhm.
I wtedy możesz inwestować tam, gdzie po prostu ta Twoja droga do wolności finansowej będzie szybsza, tak? Gdzie szybciej ją osiągniesz. Więc to są te niuanse, które bym ewentualnie zmienił. Ja bym nie, w ogóle w dziewięćdziesiątym ósmym nie kupował pierwszego swojego mieszkania w Warszawie. Kupiłbym gdzieś indziej, tak? Bo, bo za te same pieniądze, które zainwestowałem w Warszawie, to znaczy mógłbym kupić pewnie dwa razy więcej mieszkań i mieć dwa razy, może półtora razy więcej przychodu z najmu.
Mhm. Mhm. No to teraz, y, jeśli odpowiadasz, y, że tak, inwestowałbyś nadal w nieruchomości, zaczynając, to nasuwa mi się takie pytanie, czy w jakikolwiek sposób dywersyfikujesz y, jakieś aktywa, swój majątek po, po, pomiędzy, powiedzmy, różne grupy, to znaczy na przykład nieruchomości, akcje, obligacje, złoto i tak dalej, czy jednak nieruchomości, y, tylko rozdzielasz to pomiędzy, powiedzmy, kawalerkę, mieszkanie dwupokojowe i wielopokojowe?
Mhm. Tak. Więc, więc rzeczywiście ja w ogóle nie stosuję dywersyfikacji i nigdy nie stosowałem. I wiesz, ja wiedziałem, co to jest dywersyfikacja, to znaczy ja byłem konsultantem zarządczym, tak?
Mhm.
Zrobiłem M B A w London Business School. Mieliśmy cały taki przedmiot, finanse, to znaczy gdzie była mowa o, o najlepszych modelach alokacji zasobów inwestycyjnych, tak? Ludzie, którzy wypracowali te metody, to znaczy dostawali nagrody Nobla z ekonomii, to znaczy jacyś profesorowie M I T, Harvardu tam i tak dalej. I wiesz, ja to wszystko poznałem, no bo inaczej bym nie zdał. Ale mimo to ja nie stosowałem dywersyfikacji. I czułem z tym pewien dyskomfort, dopóki w jednej z książek nie przeczytałem, że, że Warren Buffett nie stosuje dywersyfikacji. I widziałem jakiś wywiad z nim, że on po prostu nie stosuje dywersyfikacji. Bo on mówił tak, że dywersyfikują tylko ci inwestorzy, którzy nie wiedzą, co robią. Więc nie wiedzą, na czym polega ryzyko. Więc żeby wszystkiego nie włożyć do jednego jajka, do, do jednego koszyka, te jajka wsadzają do różnych koszyków. Ale jak ty wiesz, co robisz, to nie musisz wsadzać do innych koszyków. A co więcej, jak nad tym się więcej zastanawiałem, to doszedłem do wniosku, że wszyscy doradcy inwestycyjni przekonują do zalet dywersyfikacji. I mają rację. Ja tych zalet nie kwestionuję. Ale nie słyszałem nikogo z nich, kto by mówił o wadach dywersyfikacji.
Mhm.
No, a nie może być tak, że jest coś, co ma tylko zalety i nie ma wad. Ja już jestem wystarczająco stary, żeby wiedzieć, że wszyscy, nie ma czegoś takiego, co jest perfekcyjne i doskonałe.
Tak, tak.
I teraz, jakie są w związku z tym wady dywersyfikacji? I wiesz, i, i tego nigdzie nie przeczytasz. To znaczy, prawda?
To prawda, no.
Dlaczego? I widzisz, a jakie są wady? No wada jest taka, że jak, że inwestowanie jest ryzykowne.
Życie jest ryzykowne. W tej chwili, wiesz, może nam się sufit zawalić na głowę.
Mogłoby tak być.
Jest tak, że w ciągu tego roku jakiś hotel gdzieś na świecie się zawali. I akurat może być to ten w tej chwili. To znaczy i będziecie na żywo.
Jest takie prawdopodobieństwo.
Prawda? Dokładnie. Wszystko jest ryzykowne. To, że ja wsiądę na skuter i będę jechał do, do, do swojego biura, mogę nie dojechać.
Mhm.
Ludzie, którzy dzisiaj biorą prysznic w swojej własnej łazience, w swoim własnym domu, i część ludzi zginie, poślizgnie się coś tam, umrze w wyniku wypadków we własnej łazience, co nie oznacza, że mamy się nie myć.
Mhm. Tak.
Ale do czego zmierzam? Więc inwestowanie jest ryzykowne. I teraz, jak inwestujesz nawet w jeden, jedną klasę aktywów, to, to rozumiesz te ryzyka dużo lepiej, bo się wyspecjalizowałeś w tym. Możesz tymi ryzykami zarządzać, możesz je minimalizować, mitygować, to się mówi.
Mhm.
Natomiast jak inwestujesz w pięć różnych klas aktywów, a jesteś jednocześnie, nie wiem, dajmy na to wziętym dentystą, czy dentystką, czy, czy powiedzmy dobrym, dobrą prawniczką, czy dobrym inżynierem, czy, czy człowiekiem, który w I T powiedzmy potrafi robić cuda i ludzie są gotowi zapłacić ci wiele tysięcy za, za tę swoją pracę, to ty prawdopodobnie i w związku z tym dużo zarabiasz i masz oszczędności, możesz inwestować, to prawdopodobnie nie masz nadmiaru czasu. Byłbym zdziwiony, gdybyś była super zarabiała jako prawnik i jednocześnie po prostu, wiesz, kręciła, bo nie masz co robić.
Tak, tak, tak.
To znaczy na pewno twój kalendarz jest wypełniony. W związku z tym nie masz czasu poznawać ryzyk, rozumieć tych ryzyk w pięciu różnych obszarach, w których inwestujesz. Więc inwestujesz trochę w ciemno. To znaczy bum, bo ktoś powiedział, bo gdzieś przeczytałaś, bo jakiś doradca inwestycyjny cię doradził.
Tak, tak.
To znaczy, a doradcy inwestycyjni, nie mam nic przeciwko, jeśli jesteś, to się nie obraź, ale wiesz, doradcy inwestycyjni, to znaczy żyją z tego, że, że doradzają ci, w co inwestować. To znaczy i w związku z tym oni mówią, nie inwestuj wszystkiego w jedno, zainwestuj tu, tam, siam.
Tak.
To znaczy tak naprawdę nie poznaj niczego, ja ci będę tłumaczył, w co masz inwestować, tak?
Mhm.
Więc wiesz, więc ja jestem ogromnym przeciwnikiem dywersyfikacji.
Mhm.
Jak już ktoś się wyspecjalizuje, jak nie chcesz w nieruchomości, inwestuj w co innego. Ale bądź w tym dużo lepsza, dużo lepszy niż średni in-, osoba inwestująca w to coś. To wtedy będziesz wygrywać. Jak będziesz gorsza niż średnia ze swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, to będziesz przegrywać. Okej, od czasu do czasu, tak jak w kasynie, coś tam wygrasz, tak? Ale wiesz, ale kasyna, jedyni ludzie, którzy systematycznie wygrywają w kasynach, to są właściciele kasyn.
Mhm.
To znaczy... <laughs>
To jeszcze takie na koniec mi się nasuwa pytanie. Oczywiście ono jest bardzo rozległe. To znaczy, jakie takie najczęstsze błędy zauważasz wśród młodych inwestorów? Oczywiście jakby temat jest bardzo ogromny, bo to jest od przeglądu nieruchomości przed zakupem po, nie wiem, wybór formy finansowania i tak dalej, ale takie, że tak powiem, przykłady, które się najczęściej powtarzają.
Mhm. Tak. Tak. Wiesz co, to największym problemem w inwestowaniu w nieruchomości to są emocje.
To po prostu jest problem numer jeden, dwa, trzy, cztery, siedemnaście. No to znaczy, wiesz, jak kupujesz, bo ty jesteś przekonana o czymś, albo jesteś przekonany, wiesz, to znaczy, bo to ci się podoba. To znaczy, podoba ci się, to kup tam i zamieszkaj. To znaczy, <laughs> jak, jak masz kupować inwestycyjnie, to kup to, co jest najlepsze z punktu widzenia inwestycji. I taka analogia, którą podaję, to w Warszawie mamy około siedmiu do dziesięciu tysięcy taksówek. siedem do dziesięć tysięcy taksówkarzy. Pewnie teraz z Uberem, z tymi to może jest nawet więcej.
Tak.
I teraz jakby zrobić ankietę wśród nich, jakie samochody wam się podobają, to co by powiedzieli? To znaczy, wiesz, B M W, Bentley, tam, no nie wiem, co tam jeszcze, tak? To znaczy, a ile jest taksówek B M W, Bentley jeżdżących po warszawskich ulicach?
Hmm.
A w większości to są Skody i Dacie.
Tak, tak.
A, a który z tych powie, że najle-, najlepszy, jemu to się najbardziej podoba Dacia? Nie, bo, bo inaczej kupujesz samochód do pracy, a inaczej kupujesz dla swojej przyjemności. I, i powiedzmy, dlatego nie, nie widziałem Bentleya, czy powiedzmy Maserati, czy coś na taksówce w Warszawie.
Mhm.
To znaczy, bo, bo to zupełnie się nie nadaje.
Mhm. Tak.
Bo po prostu, wiesz, to znaczy zwrot, okej, no nadaje się pewnie, no to będziesz do ślubu woził od czasu do czasu czy coś, ale, ale zwrot z inwestycji, to znaczy będziesz miał żałosny.
Czyli chłodna, chłodna głowa, kartka czysta, biała i po prostu kalkulacja, tak? Zwrotu z takiej inwestycji.
Tak, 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 dokładnie.
Dziękuję Ci za, za poruszenie właśnie wątku nieruchomości, bo to jest, tak jak wspominałem na początku, druga część tej rozmowy. Tutaj właśnie w tej drugiej części ze Sławkiem poruszyliśmy wątek nieruchomości. Jeśli macie jakieś pytania do Sławka odnośnie nieruchomości, to postaram się tutaj sprawić tak, żeby Sławek zajrzał, można powiedzieć, w sekcję komentarzy i być może, jeśli znajdziesz oczywiście czas, odpisał na jakieś, jakiś komentarz. Przypominamy również o książce, właściwie premierze książki, która jest właśnie dziś. Premiera książki Psychologia Wolności Finansowej. Współautorem jest właśnie Sławek z Jakubem Bebączkiem, trenerem mentalnym. Cały dochód z tej książki jest przeznaczony na fundację Sławka, między innymi, oraz Jakuba, więc warto na pewno wspomóc tą inicjatywę, bo przede wszystkim skorzystacie pod względem wiedzy, jaka jest tam zawarta, bo to jest wiedza od praktyków biznesu, a nie teoretyków, którzy tylko opowiadają na jakichś takich przykładach gdzieś, o których po prostu usłyszeli, więc serdecznie zapraszam do zakupu. Jeśli jesteś zainteresowany całą historią Sławka, jak on dochodził do, do miejsca, w którym jest obecnie, od zera, to zajrzyj do pierwszej części tego nagrania, tutaj gdzieś ci się wyświetli link z karty.
I parę dni temu obchodziliśmy Dzień Wolności Finansowej, Day of Financial Freedom, dwudziestego dziewiątego maja.
Tak.
Także dziękuję tym wszystkim z Was, którzy wpa-, wsparliście tę i przysłaliście swoje zdjęcia. Jest mi bardzo, bardzo miło. No i zapraszam za rok też. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze huczniej świętować to święto. I dzięki jeszcze raz za, za zaproszenie do programu.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki i dzięki Wam za poświęcenie czasu, za wysłuchanie aż do końca.
Jest mi bardzo, bardzo miło.
Dziękuję za Twój poświęcony czas, dziękuję, że zgodziłeś się być gościem numer jeden tej serii. Dajcie znać jeszcze raz, czy macie jakieś pytania do Sławka. Sławek tutaj może postara się na nie odpowiedzieć, jeśli znajdzie czas, bo jest wbrew pozorom zapracowanym człowiekiem, co by mogło się wydawać, że to jest troszkę sprzeczne z tym, że jesteś wolny finansowo, a zapracowany, ale wolność finansowa też nie do końca wygląda tak, jak wszyscy ją sobie po prostu wyobrażają.
Tak.
Więc dziękuję jeszcze raz za obejrzenie, subskrybujcie ten kanał, zajrzyjcie do, na stronę Sławka, kupcie tą książkę, wesprzyjcie fundację, bo po prostu warto.